Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Pojawił się nowy tydzień w GTA Online i wraz z nim pojawił się nowy samochód, który można po prostu wygrać, po prostu go tak za darmo zgarnąć. Jest to Warrener, on jest do kupienia z tego co pamiętam tutaj na Souternie za 945 tysięcy po tej cenie już niższej, promocyjnej, nie wiem jaka tam była cena wyższa. Ale no, furka no warta prawie milion, a można ją za darmo zgarnąć, więc myślę, że warto. I ogółem nie miałem w planie nagrywać tego filmu, ale naprawdę strasznie, ale to strasznie dużo osób pyta, jak to w ogóle zrobić. I o co chodzi z tymi sprintami, więc wszystko w tym materiale pokażę. Pewnie większość będzie kumało, o co chodzi, ale robię ten materiał dla tych osób, które są mniej więcej tutaj w tej tematyce zagubione. Ogółem wchodzimy tutaj sobie w menu interakcji, klikamy klub samochodowy, klikamy pojazd do wygrania i najpierw dowiadujemy się, co trzeba zrobić. I mamy za zadanie w tym tygodniu zająć pierwsze miejsce w 5 wyścigach sprinterskich. Sprawa według mnie bardzo prosta. Dlaczego? Bo po pierwsze, zadanie łatwiejsze od poprzedniego tygodnia, gdzie musieliście zająć trzecie miejsce w wyścigu ulicznym 3 dni z rzędu, więc trzeba było 3 dni, żeby odebrać samochód. A teraz możecie to zrobić w niecałą godzinę, myślę. I wystarczy wam do tego jedna osoba, gdzie możecie się umówić, że raz to wy wygracie 5 wyścigów, a raz to wasz kolega wygra 5 wyścigów, albo po prostu normalnie rywalizujecie, ale w momencie jak ktoś osiągnie tą piątkę, to po prostu od tego momentu zacznie te wyścigi poddawać. Powiecie, wujku Wini, co się stanie, jak nie mam znajomych, jak nie mam kolegów? A drogi widzu, powiem ci, że mamy fantastyczny wynalazek, jakim jest nasz Discord, do którego link macie tam na dole w opisie, gdzie, jak sami widzicie, na kanałach siedzi dużo osób, naprawdę wbijcie gdzieś, zagadajcie i myślę, że bardzo prędko znajdziecie osobę do wspólnej gry, a jak się wstydzicie, to zawsze są tutaj kanały tekstowe i zawsze coś można jeszcze pisać na kanałach tekstowych. Jak dla mnie nie ma kompletnie problemu. Macie tutaj osoby z różnymi platformami, Xbox, PlayStation, PC, także zapraszam. Dobra, ale przejdźmy do konkretów, co dokładnie trzeba zrobić, bo to niektórym sprawiało problemy. Wchodzicie w menu interakcji, klikacie klub samochodowy. Jak macie już tutaj swój prywatny samochód na zlocie, no w moim przypadku jest to Pariach i on stoi tutaj w tym miejscu, to wchodzicie tutaj, klikacie sprint, u mnie na sesji jest bomba, tylko jedna osoba. No powiedzmy, że z bombą właśnie będziemy mieć taki układ, że ja wygrałem 5 wyścigów, a później on 5. Okej, bomba dołączył, wyścig startuje.
Ogółem wyścigi sprinterskie są różne. Czasami się trafi coś dłuższego, czasami coś krótszego. Najdłuższy wyścig, jaki jest, to albo do Court Center, albo do elektrowni. Coś z tych rzeczy, przynajmniej takie mi się póki co najdłuższe trafiły, a czasami są tylko takie na 2 km. No zobaczymy, jaki tym razem. No w każdym razie takich wyścigów, no jeśli się umówicie na jakieś wymiany, to łącznie musicie zrobić ich 10, tak? No to akurat się trafił do trochę dłuższy, czyli na 5 km. A, i zapomniałem, warto dodać, że też w tym tygodniu te wyścigi są razy 2, tylko teraz nie wiem, raczej na pewno razy 2 kasy i respektu, ale teraz nie wiem, czy tutaj mowa o respekcie z klubu samochodowego, czy o tym respekcie ogólnym, ale zobaczę, co ruszy do przodu w momencie, jak ukończę wyścig. Okej, ja już tutaj dojeżdżam do mety. Okej, reputacja się ruszyła do przodu, ta na dole, ta różowa, nie ta na górze. Czyli by wychodziło, że to jest razy 2 i powiem wam, że ciekawa sprawa, bo możliwe, że te wyścigi się bardziej opłacają. Ogółem macie odcinek o reputacji, tam na dole dam wam przypięty komentarz, także zerknijcie sobie, bo tam też macie tabelki i tam łatwo wyciągnąć wnioski, czy to się teraz opłaca, czy nie. Wydaje mi się, że tak, że warto. No i teraz, jak też widzicie, tutaj w zakładce pojazd do wygrania mam postęp 1 na 5, czyli jeszcze tak 4 razy muszę wygrać wyścig, żeby odebrać tego całego Warrenera. Ogółem ja już to zadanie wykonałem na live, zajęło mi to dosyć dużo czasu, bo też tam mieliśmy problemy techniczne, wywaliło mi na chwilę internet, ale myślę, że tak w godzinę powinniście to zrobić, dzieląc się niejako wygranymi z jakąś jedną osobą. Godzinka wam powinna zająć, więc myślę, że warto, bo ten samochód przecież dosyć, dosyć dużo kosztuje. A po tuningu prezentuje się on tak, już go mam stuningowanego. I nie wiem, czy go mogę nazwać jako dobry pojazd do driftu, bo ogółem on praktycznie cały czas leci bokiem, jak sami widzicie, ale porusza się strasznie, ale to strasznie ociężale, więc już sami ocencie, czy on do tego driftu jest dobry. Chyba nie do końca. Według mnie już lepiej wziąć takie futo, którym się po mistrzowsku driftuje. Ale samo tak się prezentuje i myślę, że warto poświęcić tam godzinkę na jego zdobycie. A w tym odcinku to już właściwie tyle. Jeżeli wam się odcinek podobał, no to zachęcam do pozostawienia łapeczki w górę. Zachęcam też do zostawienia subika na kanale, żeby nie przegapić takich materiałów jak ten, ale też żeby nie przegapić live'ów, które odbywają się od 4 lat w formie daily. Także polecam. My widzimy się w kolejnym odcinku, widzimy się też na live'ach, także do zobaczenia wszystkim, cześć, trzymajcie się.